Ja na imię mam Jadwiga, koleżanka moja ma na imię Hania. Przyjechałam z Żyrardowa, moja koleżanka jest z Warszawy. Wielokrotnie ją ciągnęłam, żebyśmy tu razem kiedyś były i stało się tak, że pozwoliła sobie na to, żeby przyjechać ze mną, żeby być w tym miejscu. Jest to takie miejsce dla nas Polaków i taki dzień dla nas Polaków bardzo ważny, gdzie powinniśmy być w jednym miejscu, w, w jednym miejscu i być wszyscy razem, modlić się, dziękować Bogu za, za, za ten czas, że jesteśmy razem, jesteśmy wolni, możemy y, żyć swobodnie, bez żadnych y, nieporozumień. Y, Wielokrotnie już tu bywałam. Jestem darczyńcą od wielu lat. Co, co jakiś czas daję jakieś pieniążki na, na, najpierw na budowę, a teraz na y, ulepszanie, upiększanie tego obiektu. I jakoś mnie tu zawsze coś przyciąga, coś ciągnie. Mam taką potrzebę duchową, żeby tu być. A szczególnie dzisiaj, w tak, przy takim dniu, przy takim święcie. To wszystko chyba.